Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kurczaq i dzisiaj jest przełomowy moment, ponieważ będziemy musieli pożegnać naszą legendę. W S B C przepalamy legendę naszego klubu, a jest nim Heung-min Son osiemdziesiąt dziewięć. Rozegrał dla nas czterysta osiemdziesiąt dwa spotkania, strzelił w nich trzysta dziewięćdziesiąt pięć bramek i zaliczył dwieście czterdzieści dwie asysty. No, po przyjściu Dybali Ronaldo stał się postacią kompletnie drugoplanową, w sensie on odgrywał tylko, żeby był w składzie, a kiedy przyszedł Neymar, już to totalnie nie ma miejsca dla, dla, jego, dla niego w składzie, więc po prostu go przepalam. Nie przepalam Felipe Andersona, ponieważ Felipe Anderson gra mi się zdecydowanie lepiej, mimo że staty jego nie pokazują tego, to mi się gra z nim zdecydowanie lepiej. Więc po prostu przepalamy Heung-min Sona, ponieważ z Sonem mi się gra najsłabiej. Przepalamy go w S B C o ikonę pośrednią lub prime do wyboru. I robię ten ostatni segment po to, żeby trafić coś dobrego w piku. Modlę się, żeby to było coś dobrego, naprawdę. To, to jest jedyna szansa, gdzie jest traf-, to jest moment, gdzie mo-, mój klub może się zmienić o trzysta pięć, o trzysta sześćdziesiąt stopni. Tak totalnie. O sto osiemdziesiąt, przepraszam. O sto osiemdziesiąt stopni to się może totalnie zmienić. To jest szansa na totalnie nowe, nowy rozdział. Może do nas dołączyć klasowy zawodnik typu Cantona, Ronaldo, Nazario oczywiście, e, Ronaldinho, e, Zidane, czy też inne wyśmienite karty. Gullit na przykład też. Ale też może być to tak, że trafimy obrońcę i będziemy mieli totalny syf, bo będziemy mieli dwóch ikon, dwie ikony obrońcy. A, a tego bym nie chciał, bo mam Varana i Carlosa Alberto na obronie, więc wolałbym, żeby to tak nie, się nie zakończyło, ale błagam o jakiegoś pomocnika lub takiego ultra dobrego napastnika. Ultra dobrego mówię, ponieważ mam już napastnika, Dybale albo Ronaldo, zależy jaką formacją gram. Także przepalamy. Przepalamy Sona, żegnamy go. I zrobiłem to. Zrobiłem ikonę pośrednią lub prime do wyboru. I miejmy nadzieję, że to się opłaci. Jezus Maria, jaka tu jest szansa na coś dobrego, to się nawet w pale nie mieści.
Jaka tu jest szansa, a mogę trafić taki syf, bo ja nie ufam swojemu szczęściu. Nie ufam swojemu szczęściu, naprawdę. Ostatnia ikona to był Mirosław Klose, którego przepaliłem. Zdecydowanie wcześniej. Jeszcze wcześniej trafiłem Zolę. To taki okej traf, ale już też się już powoli nie nadaje, więc potrzebujemy takiego topowego zawodnika. Nie może to być jakiś Hadji, nie może być to, nie wiem, Vieri Inzaghi. Tego nie chcemy. Chcemy zobaczyć kogoś, kto się przyda do mojego składu. Jakiś pomocnik albo napastnik. Więc uwaga. trzy, dwa, jeden. Proszę. Puskas! To jest najlepszy traf, jaki mogliśmy trafić. To jest genialny napastnik. O takiego właśnie genialnego napastnika mi chodziło. O mój Boże! To jest Prime? To jest Prime Puskas? Czy to jest Mid Puskas? Już muszę go sprawdzić, bo to jest niemożliwe. Ale jest to zawodnik, no, jeden z najlepszych do trafienia. Puskas. To jest Mid Puskas. To jest Mid Puskas warty dwa przecinek jeden miliona coinsów. Właśnie takich player picków się obawiałem, że tutaj będzie dwa, dwa, e, ta, e, takie karty jak Hernandez czy Campbell. Ale trafiliśmy Puskasa. Genialny traf! Boże święty! Wybieramy go, oczywiście, że wybieramy. I teraz ten skład będzie ciężko złożyć. Bierzemy go oczywiście. O mój Boże. To była najlepsza możliwa decyzja ze wszystkich. Przy okazji chcę zobaczyć, to... bo nie patrzyłem, czy to jest powtarzalne. Nie jest to powtarzalne. Czy to była jednorazowe? Okej, to chciałem tego się tak dowiedzieć dla, dla ciekawości. Oczywiście, że nie mam pieniędzy na to, ale chciałem zobaczyć tylko. Boże święty, trafiliśmy Puskasa. Son odszedł, a trafiliśmy kogoś jeszcze lepszego. Puskas, by the way. No i teraz będę miał problemy, bo jak ja to teraz złączę? Znaczy złączyć, złączyć to jako złączę, ale... No będzie, będę, będę miał zagwozdkę, będę miał zagwozdkę na pewno. Ale genialna karta. Z, dla takiego trafu warto zostawić subika na tym kanale, łap-, łapeczkę w górę i widzimy się w następnych odcinkach. Ja nie wierzę, co ja robię w tym roku.